Polscy piloci bombowi w czasie II wojny światowej wielokrotnie uczestniczyli w bombardowaniach Rzeszy Niemieckiej. W Wielkiej Brytanii Polacy dysponowali czterema dywizjonami bombowymi: 300, 301, 304 i 305. W 1942 roku RAF rozpoczął strategiczną ofensywę powietrzną na tereny Rzeszy. Polscy lotnicy uczestniczyli we wszystkich ważniejszych nalotach, tracąc w tym roku 398 lotników i 89 samolotów. W kolejnym roku natężenie lotów było mniejsze, a straty wedle sprawozdań wynosiły 132 lotników i 28 samolotów. Polacy uczestniczyli wówczas w tzw. Bitwie o Rurę, a także pierwszym dużym nalocie na Hamburg. W 1944 roku ponownie nasi lotnicy zintensyfikowali działalność, atakując niemieckie zakłady przemysłowe, miasta i system komunikacyjny. Ogółem w latach 1940-45 polskie jednostki bombowe przeprowadziły blisko 12 tysięcy lotów bojowych i zrzuciły około 15 tysięcy bomb i min. Okupili to stratą łącznie 1244 żołnierzy z personelu latającego.